Witajcie widzowie, ja jestem Super Placek, a dzisiaj pokażę wam film, w który miał być początkowo w zupełnie innej formie, ponieważ nagrywałem go po to, aby po prostu zrobić go normalnie. Były tam trzy powy, mój, Szymka oraz Ligosa. Do kanału Szymka link macie już w opisie. No i co? Muszę przyznać, że niestety nic nie poszło po mojej myśli. Jedyne co się nagrało to pow Szymka, mój pow się nie nagrał. Dlatego muszę was za to bardzo przeprosić. Pod koniec filmu, ostatnie trzy minuty, macie właśnie nagrane y, pow Szymka, to jak wygrywaliśmy rundy. No i co? Możemy chyba przejść do oglądania.
Tak jak mówię, no niestety nie udało się tam wszystkiego zrobić tak jak chciałem. Nic mi się nie nagrało tak naprawdę, także macie tam tylko powa y, od Szymku, który został mi przesłany.
Co tu się dzieje?
Żebyś miał...
Oni rzucają we mnie wszystkim, wszyscy sobie łuk kupili, dosłownie.
Powiedzmy, że skoro o takiej tematyce był ten film, to w sumie tutaj też mogę sobie jakieś utrudnienia dodać. Także tym razem powiedzmy, że nie mogę niszczyć żadnych bloków. Jedyne co to po prostu mogę sobie zniszczyć łóżko, no bo gram samemu, więc tak średnio mam jak w ogóle cokolwiek tutaj zrobić. Dlatego będę musiał wszystko robić fireballami Co to jest?
We trójkę! Do Wojda spadłem!
I innymi rzeczami. Jakieś T N T może sobie pokupuję później. Dlatego robimy tak. Okej. A gdzie on jest w ogóle? Halo? Aha. Fajnie, że go nie widać. Ja nie wiem, co się stało tutaj, widzę, możecie powiedzieć, o co chodzi. O, teraz, teraz widzę jego nika. Wcześniej dosłownie nigdzie go nie było, co nie? Okej, on chyba do mnie idzie. O, tym razem go w końcu widzę. Zrobimy sobie tak. Teraz może nie będzie wiedział, gdzie zniszczyć mi to łóżko. No i spadł, <laughs> ale się nabrał. Nie, ja w to jestem najlepszy. Aha, no i oczywiście już rozwaliłem. O nie, po prostu. Uznajmy, że tego nie było, ok? Dobra, mamy diamenty. Ja chyba sobie kupię ostrość i mogę w sumie iść na następnego gościa. Bo tam mamy żółtego i on jest, ale zielony będzie tam dalej. I on jeszcze ma łóżko, aha. A mnie już ktoś rozwalił, fajnie. Dobra, no nieźle. Teraz go tylko rozwalić, aha, no i fajnie. Możecie napisać też w komentarzach, czy w ogóle mam dodawać takie filmy, które średnio się dodały. Tym razem mogę spróbować, nie wiem w sumie. Powiedzmy, że go nie będę bił, to będzie trochę ciężkie. To w takim razie kupię sobie po prostu endstone, bo skoro go nie mogę nawet atakować, to nie wiem, jak ja to zrobię jeszcze. Okej, on się na mnie gapi, ale ja nawet nic mu nie mogę zrobić tak naprawdę, więc... Okej, on się wraca, więc ja mam teraz czas, żeby sobie kupić firebola i go po prostu rozwalić. Jedyny problem będzie taki, że go nie mogę atakować. Ciekawe, czy on teraz do mnie idzie.
Aha, ale ja w to jestem dobry. On spadł. On też nie jest chyba jakiś najlepszy w to. A myślał pewnie, że ja tam doleciałem, dobra. Okej, a do niego już ktoś inny tam idzie. Idealnie, szczerze powiedziawszy. No, ale tak jak mówiłem, możecie napisać w komentarzach, czy dodawać takie filmy, no bo ten na przykład w ogóle mi nie wyszedł. Dobra, spróbuję kupić sobie nożyczki, może wtedy się uda. Dobra, teraz spróbujemy, tym bardziej, że on się tam bije. Aha, i z tym nawet nie mogę walczyć. Ja sobie odejdę. Pamiętajcie, że nie mogę nikogo atakować, dlatego tak uciekam teraz. Okej, no i ja muszka, tak jak myślałem. U niebieskiego ktoś się tam bije. Wiadomo, że ktoś raczej to wygra. A ja mogę to wykorzystać i pójść dalej. Ostrości nawet sobie nie będę kupować, bo to nie ma żadnego sensu, skoro walczyć nawet nie mogę. Dobra, ale wracając do tematu tego filmu nieudanego, no to generalnie nie wiem, jak to się stało. Ja myślałem, że sobie włączyłem normalnie nagrywanie, a chyba jednak tak nie było. Bo później jak je wyłączyłem, to tak naprawdę włączyłem nagrywanie jakoś od nowa, więc wcale nie było to nagrywane. Aha. I no niestety nic mi tam nie udało się. Mamy y, jedynie co, no to mamy Powa y, Szy-, Szymka, no bo właśnie chcie-, chciałem nagrać po prostu taki film, gdzie będzie y, mój P O V, jego P O V i jeszcze P O V Ligosa. Tylko że mój P O V się nie nagrał, a Ligos ma taki internet, że y, chyba nigdy mi nie prześle tego pięciogigabajtowego filmu. Dobra, i teraz następna runda. Mam nadzieję, że uda mi się w końcu wygrać, bo dawno już nie wygrałem. Wtedy na przykład właśnie wygrałem na tym filmie.
Proszę powiedz, że wygramy, proszę powiedz, że wygramy. Jest!
A, bo teraz nie mam żadnego utrudnienia. Powiedzmy, że mogę kupować tylko wełnę. No i wtedy, tak jak mówię, udało mi się wygrać. Znaczy, właściwie to nam się udało wygrać. Dlatego ziomka tylko by się wypadało tutaj rozwalić. Dobra, spróbujemy, spróbujemy. Dobra, udało się. Aha, tylko ja nawet nie mogę się wyleczyć, super. To spróbuję po prostu do niego podejść. Okej, on ma gołego beda tak naprawdę. Błagam, no i niestety zginąłem. Widzowie, może ja nie jestem jakiś najlepszy w te Bedwarsy. Yy, no, ale się staram dla was to wygrywać. Także możecie zostawić łapkę w górę, jeżeli podobają wam się moje filmy. A, powiedzmy, że jeżeli będzie pod tym filmem pięć łapek w górę, to nagrywam film za niedługo, gdzie uczę się grać w tego Minecrafta w końcu. I wtedy może trochę lepiej będę grał w te Bedwarsy po prostu i coś dla was będę wygrywać w każdym filmie. No a dalej w sumie możemy robić ten challenge, że mogę tylko wełnę kupić.
A tutaj muszę zrobić high grounda i wtedy... Aha, nie, ja jestem w to najlepszy, co nie? Także tak jak mówiłem, no... Bardzo mi się chyba przyda to właśnie, y, te wasze pie- pięć łapek w górę. Ponieważ bez tego jest całkiem ciężko. A ja to spróbuję jeszcze jakoś ugrać. Powiedzmy, że sobie... Aha. Powiedzmy, że każdy challenge muszę nie to, że wygrać w tym filmie, ale po prostu muszę pokonać swojego przeciwnika pierwszego i dalej coś zacząć robić. Bo jeżeli ja ginę na początku, no to to nie ma sensu. I w ogóle jeżeli macie jakieś pomysły na film, to możecie też coś wysyłać w komentarzach. Chociaż mogę wam powiedzieć, że za niedługo będzie jakaś taka fajna seria, też z Minecrafta właśnie. I tak jak mówiłem, wtedy wygrałem, już chyba to powtarzam trzeci raz, ale wygrałem wtedy, yy, właściwie to razem wygraliśmy. Graliśmy w ogóle na Hypixelu, ponieważ nie działały inne serwery, to znaczy po prostu nikt nie grał na, na trio. Okej, ten gościu z jakiegoś powodu się dobudował do mnie w trzy sekundy. Okej, ale go pokonałem. Właśnie, to teraz mogę do niego iść, skoro go pokonałem. No to już mu nie rozwalę prawdopodobnie tego łóżka, no i zginąłem. Aha, no to nie mam łóżka, co nie? Także wstawię wam tutaj jakieś urywki na pewno z tego filmu, tylko po prostu sam P O V Szymka jest. I dodatkowo chyba mu jakiś mikrofon latał, bo jak patrzyłem sobie wcześniej ten film, co mi podesłał, to co chwilę słychać jakieś drgania tam. A kupił sobie nowy mikrofon za dwieście złotych. Ale to na poprzednich filmach z jakiegoś powodu miałem rozdzielczość tysiąc sześćset na ileś tam, nie pamiętam w sumie. Za co bardzo was przepraszam, bo jak teraz sobie zmieniłem na tą normalną tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt, to tamte filmy rzeczywiście go-, słabo wyglądają, mają jakieś takie paski dziwne, co po prostu nie wygląda dobrze. Dobra. No i rozwaliłem go i teraz nie wiem, co ja robię właściwie, nic nie mogę kupić, czemu ja się wracam. Okej, udało mi się go rozwalić. Teraz tylko jeszcze rozwalić go. Błagam. Dobra, rozwaliłem go. Aha, no i jeszcze nie mam łóżka, super. Dobra, ale otrzymałem jakieś punkty za tą grę, więc powiedzmy, że udało mi się wygrać ten challenge. Powiedzmy, że tym razem po prostu nie mogę stawiać żadnych bloków. O, albo mam lepszy pomysł. Na filmie jednym Szymka on nie mógł po prostu, y, stawiać wełny i mógł jedynie co to budować się endstone'em. Dlatego ja zrobię to samo, tylko że z gliną. Myślę, że to będzie podobnie ciężkie. No a ten endstone zobaczę, może kiedyś to spróbuję, bo to całkiem ciekawe się wydaje. Nasz przeciwnik już się chyba na nas chce budować, co nie jest zbyt dobre dla mnie. Ja już do niego mogę w sumie zaraz iść. Tylko tym razem muszę pamiętać, że mogę sobie kupić jakieś rzeczy. Aha, i kupiłem wełnę, super. Naprawdę w to jestem dobry. Przepraszam was, to już tak z przyzwyczajenia po prostu, co nie?
Dobra. Zrzucony. Nie gadaj, że ja to wygram, budując się tylko gliną. Okej, rozwaliłem mu beda. Aha. Z jakiegoś powodu go nie mogłem kliknąć za pierwszym razem. Dobra, udało się. Także teraz sobie kupię refila.
Firebola i jeszcze trochę gliny.
Nie wiem, co on tutaj próbuje. Zobaczmy. Dobra, teraz go tylko... Nie, co to jest za biały? Aha. Przyszedł biały i wszystko rozwalił. Zobaczymy, kto wygra. Dobra, przynajmniej zielony go zniszczył. Dobra, także widzowie, no tak jak mówiłem, przepraszam was za to, że niestety nie wyszedł ten odcinek. Następnym razem postaram się jakoś lepiej to zrobić i chociaż cokolwiek nagrać. No i co, ja wam mogę jeszcze pokazać tak naprawdę tylko te urywki z filmu, yy, właściwie to z powa Szymka, no bo ja nie mam żadnego powa, nic nim się nie, niestety nie nagrało. No i co, ja już się z wami żegnam, do następnego.
Ej, dobra, widzowie, będzie ciężko, ponieważ ja nie mogę nic stawiać, kompletnie nic, więc liczę na Ligosa i Superplacka, żeby budować za mnie po prostu.
Dobra, także... Tak, ja nie mogę niszczyć.
<laughs> On spadł.
Aha, spadłem, super.
Chodź tu. Ale cię...
A gdzie jesteś?
Mamy dwóch, trzech, czterdziestu pięciu! Czerwony. On nie wie, on jeszcze nie wie, on jeszcze nie wie.
Czekaj, czekaj, tutaj do niego pójdę, dawaj na tego czerwonego. Idę ci po...
Oj.
Gry pomylił.
<laughs>
Emeraldy, jak będę przy sobie znowu. Wolałbym z tym nie zginąć.
Co jest, no? Zapasz uważaj, fireballa rzuciłem. On będzie T N T stawia chyba.
Dobra.
Nie, nie postawi. Został dwa hity.
Nie, nie postawi, bo ja już nie żyję, co nie?
<laughs> Dobra, biegnę, biegnę, biegnę.
A! Dobra, dobra.
Jest, czekaj, on nie wie.
T N T tutaj wsadzę.
Nie ma beda. Dobra, jednego nie ma. Jeszcze jeden.
Trapa tylko wali.
Uważaj, uważaj. Czekaj, bo...
Że ja im... Może... Czekaj, mam pomysł, zrobimy tak? Ja tam pójdę, postawię im trzy T N T i ich zgarnę, a ty wtedy dołączysz.
<laughs>
Trzy T N T. Albo coś w tym stylu.
O, wybuchły. Mam wrażenie, że wybuchło jedno.
Mieli osłonięte chyba łóżko. Mają od góry łóżko.
No, wiem, ale...
Od góry łóżko jest osłonięte.
Trójkę! Ma ktoś...
Chodźcie tutaj, chodźcie tutaj wszyscy.
Ma ktoś refila? A, dostałem. To się...
Żeby nie spaść tylko sobie.
Ma ktoś y, gapa?
Teraz... Ja nie mam, ja nie mam. A ile ma? Bo masz mało H P, tak? Czekaj, czekaj.
No, mam dziewięć serc. To się... Już, dobra, już mam full. Co tu się dzieje?
No gapę możesz wziąć, żebyś miał...
Oni rzucają we mnie wszystkim, wszyscy sobie łuk kupili, dosłownie.
Tak? Okej. No to my też zaraz w nich, tylko tam jeszcze będzie Ligos i naspamił tam silverfishy.
<laughs> Co się dzieje?
Co to jest?
We trójkę... Do Wojda spadłem! I oni jakoś mnie zepchnęli dziwnie o tutaj.
To chodź.
Ja myślałem, że to jeszcze jest...
Ja tutaj jestem, ja tutaj jestem. Tylko że ja nie spadłem.
Fireballem mnie znokał, bo rzucił mi od boku dosłownie. Myślałem, że to mnie nie dosięgnie. Wszyscy tu, wszyscy tu stoją z łukami i jakby strzelają.
Rzucam perłę do nich.
O kurde. Co się dzieje?
Matko jedyna! Stary poleciał!
I co, jak na
No dobrze.
Co?
<laughs>
Może go zabiję? Czekaj, zabiję go, zabiję go.
Drugi, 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 on ma zero, zero ma!
Żyje. On nie wie chyba, co się dzieje, co nie?
Proszę, proszę, powiedz, że wygramy, proszę powiedz, że wygramy. Jest!
Yes! E, Ale nie wiem, on stał i on chyba się bił z silverfishami po prostu.
Tak, on się z silverfishami bił.
<laughs>